Dzień dobry, robaczki. Nawet nie wiecie, jak się cieszymy, widząc Was tutaj w Filharmonii w Szczecinie. Kto z Was jest tutaj pierwszy raz? Ręka do góry. Bardzo się cieszę, że dzisiaj znaleźliśmy się tutaj, bo przed nami wyjątkowy koncert. Możecie opuścić ręce. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Przed nami super podróż. Kto lubi podróże? Ręka do góry.
Wspaniale! No to mamy już z kim lecieć. Opuśćcie ręce. Czy wy macie dzisiaj dobre nastroje? A wy, robaczki, tam po drugiej stronie też macie dobre nastroje? No to teraz możecie swoją miną pokazać, jaki macie dzisiaj humor. Poproszę. I co panowie myślicie? Nie jest tak źle. To teraz może zapytamy naszych artystów, jak się dzisiaj mają. Co myślicie? Zapytajmy się ich. Panowie, jakie macie dzisiaj nastroje? Dobre mają czy nie? No to super! To teraz jeszcze zapytam tych robaczków po drugiej stronie. Hej, robaczki, jak się macie dzisiaj? Gotowi do podróży? Na razie nie powiem, gdzie lecimy, ale powiem z kim. Mamy czterech pilotów. Oto pilot pierwszy, pilot drugi, pilot trzeci i pilot czwarty. Jesteście w bardzo dobrych rękach. Gotowi do startu? Tak. Zaczynamy! Posłuchajcie tej muzyki.
Zgadnijcie, gdzie żeśmy wylądowali samolotem. Tak, jak myślicie, w dużym kraju czy w małym? Od razu powiem, że dużym. Jest to największy kraj Unii Europejskiej. Jesteśmy we Francji. Właśnie tak, tam gdzie stoi bardzo wysoka wieża Eiffla, tam gdzie wynaleziono prima aprilis oraz też łódź podwodną, kalkulator, balon i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. I tam po raz pierwszy kiedyś, ponad 40 lat temu, odbyło się pewne ważne święto. Nagle wszyscy, którzy mieli jakiekolwiek instrumenty w domu, wyszli na ulicę, nad Sekwanę, nad rzekę i wszyscy wspólnie zaczęli grać. I aż do dzisiaj, co roku, 21 czerwca, obchodzimy dzięki temu wydarzeniu Święto Muzyki. I teraz czas na kolejny utwór, w którym chciałabym, żebyście wsłuchali się w każdy instrument z osobna, bo za chwilę pokażę Wam, jak te instrumenty działają i z czego są zbudowane. Gotowi? Czy robaczki za kamerą są gotowe? Tak, mówią, że są gotowi. To teraz pomachajcie jeszcze raz do nich. Pokażcie naszej publiczności po drugiej stronie, jak trzeba klaskać. Właśnie o takie brawa proszę wszystkich zaraz po tym utworze. Posłuchajcie. Wpatrzyliście i wsłuchaliście się w poszczególne instrumenty? Który instrument wam się najbardziej podoba?
Na przykład klarnet? Albo drugi klarnet? Albo fagot? Albo flet? A, komu wszystkie instrumenty się podobają? Mi też! To w takim razie już mam decyzję, które instrumenty wam pokażę z bliska. Chyba wszystkie. Najpierw klarnet pierwszy. Posłuchajcie, jak klarnet brzmi. Fajnie? No to jak fajnie, to już wam powiem, dlaczego tak fajnie brzmi. Tutaj taka drewniana część to pojedynczy stroik, a tutaj trzyma wszystko tak zwana baryłka. Powtórzcie. Bardzo dobrze, idę dalej. Przechodzimy do drugiego klarnetu. Drugi klarnet brzmi tak. To też fajnie? O, na szczęście. No to ulga. Jak fajnie, to już wam mówię, jakie tutaj możemy znaleźć części. Tu są klapy. Możecie powtórzyć. Klapy. A tu, tędy wychodzi dźwięk, jest czara głosowa. Pięknie, nie dosyć, że aktywni, to jesteście tacy zdolni. To ode mnie dla was oklaski. A wy też możecie sobie klaskać, to jest wskazane. Idę dalej. Co tam dalej mamy? Ten instrument jest chyba dzisiaj największy. To fagot. Posłuchajcie, jak brzmi. Fajnie. No dobrze, udało się naszemu Cyprianowi. To teraz tutaj możemy wyróżnić tym razem podwójny stroik, to jest ta mała część tutaj, zakrzywione S i wielką stopę. Możecie powtórzyć stopa. Bardzo dobrze, idę dalej. Co nam zostało? Jaki instrument nam został? Pięknie, to jest flet. Posłuchajcie, jak brzmi.
Cieszę się, że fajnie, ale ulga. A ten flet ma coś takiego podobnego, takie części jak wy macie. Ma głowę, dotknijcie głowy, głowa, korpus i stopa. I jeszcze raz. Głowa, korpus, stopa. Głowa, korpus, stopa, głowa, korpus, stopa, głowa, korpus, stopa, głowa. O! Za szybko. To poproszę teraz Was o oklaski dla naszych muzyków. Was też, drogie robaczki, poproszę o oklaski. Moja publiczność Wam pokaże, jak klaskać. Kompozytor, którego za chwilę usłyszycie, oczywiście jak wszyscy inni, pochodzi z Francji. I dokładnie komponował utwory tak, jak się maluje taki obraz. Maczał pędzelek i nanosił na partyturę kolejne dźwięki. I teraz czas na kolorowy utwór. Zastanawiam się, jakie kolory sobie wyobrazicie podczas tego utworu. Powiedzcie mi to zaraz po tym, jak utwór się skończy i nagrodzimy muzyków oklaskami.
Będąc we Francji, aż żal nie przyswoić sobie kilku podstawowych zwrotów w języku francuskim właśnie. Nie jest to wcale takie trudne, spróbujcie powtarzać razem ze mną. Dzień dobry to bonjour. Cześć to salut. Tak to oui. Kocham cię to je t'aime. Przepraszam to pardon. Dziękuję, merci. Dziękuję bardzo, merci beaucoup. Co słychać? Comment ça va? Bardzo dobrze Wam poszło. Język francuski nazywany jest językiem miłości, a to zapewne za sprawą jego melodii i brzmienia. Faktycznie może się kojarzyć nieco romantycznie. Dobra robota. Teraz czas na kolejny utwór. Ale co się w nim stanie, nie mogę powiedzieć. Obserwujcie, czy wszyscy muzycy grają. Bo może któryś nie będzie grał, może któryś będzie udawał tylko, że gra, tego nie wiem. Dobrze wpatrujcie się w scenę również i słuchajcie każdego instrumentu z osobna. Posłuchajcie tego. Zagrali wszyscy? To teraz zadanie dla Was bardzo trudne. Chyba nie dacie rady go wykonać. Czy dacie radę? Ja teraz odwrócę się do Was tyłem i pokażę naszym muzykom, który instrument ma nie grać. Wy nie będziecie wiedzieli, który ja wyłączyłam. Waszym zadaniem będzie odgadnąć, który z instrumentów nie gra. Muzyk będzie udawał, że gra, ale tego instrumentu nie będzie słychać. Gotowi?
Kto nie grał? Flet grał? Fagot? Klarnet jeden grał? A ten klarnet? To już wam mówię. Nie grał pilot pierwszy, pan Paweł, i nie grał pilot trzeci, pan Krzysztof. Spróbujemy jeszcze raz ostatni. Odwracam się i tym razem wyłączę kogoś innego. Kto nie grał tym razem? Flet grał? Fagot? Klarnet? Klarnet? Już mówię, kto nie grał. Pan Boguś nie grał. I tak to właśnie jest. Wszystkie instrumenty są bardzo potrzebne. Wydaje się, że to tylko jeden instrument i kilka dźwięków, ale razem tworzą harmonię. A jeśli mowa o harmonii, to przecież nie sposób nie powiedzieć o francuskiej kuchni. Czy ktoś z Was umie gotować? Posłuchajcie najpierw tego utworu, a ja za chwilę po nim podam Wam wyjątkowy przepis. Ale na co? Nie mogę powiedzieć, bo to jest oczywiście niespodzianka. Gotowi? Proste plecy. Do gotowania potrzebne nam są ręce. Przygotujcie ręce. Zacznijcie ze mną klaskać. Na dwa. Raz, raz. Wyżej. Dobrze, teraz na jeden. Trochę szybciej. Pięknie. A teraz na bociana!
Dobrze. Teraz bocian patrzy w prawo. Teraz w lewo. Teraz rozluźnijcie ręce. Barki. Przygotować ręce do oklasków. I w górze. Dobrze. Dwa razy wolniej. Raz, dwa. Raz, dwa. Dwa. Super. Rozluźnić. Teraz klaszczecie jak chcecie. Dyktuję przepis. Jeden średniej wielkości bakłażan. Jeden duży pomidor. Dwie małe cebule. Dwie średnie zielone cukinie. 3 łyżki świeżego tymianku. 6 łyżek oliwy z oliwek. Szczypta soli. Szczypta pieprzu. Wkładamy to wszystko do naczynia do zapiekania i zapiekamy. Zapiekamy. Upieczone! Zapraszam do ostatniego utworu, przy którym możecie klaskać oraz nawet tańczyć. Gotowi? To słuchamy. No i co z tymi oklaskami? Panie muszą nam pomóc porządnie. Super! A teraz tak? A teraz robimy kaczkę. Co to za oklaski? Przedziwne. A teraz udajemy, że szybko biegniemy. Szybko biegniemy po Paryżu. Teraz wolno.
Dobiegliśmy. Zaczynamy klaskać. Najwyżej jak się da. 2. Super. Hops, hops. Dobrze. Uwaga, rozluźnić. Teraz oklaski o nasze uda. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Super. Uwaga, teraz ręce w górze. A gdzie uśmiechy? Pięknie. Rozluźnij barki. Teraz przygotować język. I ostatnie oklaski. Pięknie. Super. Poproszę o brawa. I kochani, to był ostatni element naszej podróży. Mam nadzieję, że leciało się z nami dobrze. Poproszę o oklaski dla całego kwartetu dętego Filharmonii! Dziękujemy Wam bardzo, kochani, że byliście z nami. Wam też, drogie robaczki, dziękujemy, że nas oglądaliście i słuchaliście. Zaglądajcie na nasz profil na YouTubie EduFilharmonia, bo tam już byliśmy we Włoszech, Stanach Zjednoczonych i jeszcze nie wiem gdzie. Przyszykujcie się na kolejną podróż, która już za tydzień. Gotowi do ostatnich oklasków? Dziękujemy Wam bardzo! Brawa! Do zobaczenia! Pa, pa! Cześć! Mua!